Mężczyzna, który przeszedł do historii jako Spartakus, był postacią o bardzo niejasnym pochodzeniu. Na podstawie faktu, że znajdował się w najlepszym okresie życia wojownika w połowie lat 70. przed naszą erą, przyjmuje się, że urodził się pomiędzy 105 a 100 rokiem przed naszą erą. Wzmianki w krótkich relacjach o jego wczesnych latach, sugerująca, że był prawdopodobnie członkiem plemienia Maedów, wskazuje, że pochodził z okolic rzeki Strymon lub Struma na terenie dzisiejszej zachodniej Bułgarii, w regionie znanym w starożytności jako Tracja. Spartakus nie urodził się jako niewolnik. Swoją karierę rozpoczął jako pomocnik w armii rzymskiej. Rzymska piechota była główną siłą militarną imperium, ale inne role pełniła auxilia, czyli pomocnicy. Trakowie, znani jako wybitni jeźdźcy i świetni kawalerzyści, byli szczególnie cenionymi żołnierzami. Jako członek rzymskiej kawalerii Spartakus miał możliwość obserwowania i zapamiętywania strategii oraz taktyk Rzymian. Był on wysokim, postawnym mężczyzną z brodą, który budził respekt. Trakowie byli znani jako wojownicy nieustraszeni i dzicy, z reputacją podobną do późniejszych wikingów. Żyli dla walki, a podczas uczt zdobili swoje sale biesiadne odciętymi głowami pokonanych wrogów. Jak wielu innych mężczyzn z tego plemienia, Spartakus miał liczne tatuaże, które czyniły go jeszcze bardziej budzącym grozę. Jednak za tym barbarzyńskim wyglądem krył się człowiek bystry i myślący. Grecki pisarz Plutarch pisał o Spartakusie, że miał nie tylko wielkiego ducha i siłę fizyczną, ale także był wyjątkowo inteligentny i wykształcony, bardziej przypominając Greka niż Traka. W ustach Greka były to niezwykle pochlebne słowa. Z nieznanych jednak powodów Spartakus zdezerterował z armii rzymskiej. Być może chciał on dołączyć do króla Mitrydatesa VI, jak uczynili to inni Trakowie. Mitrydates, władca Pontu leżącego na południowym wybrzeżu Morza Czarnego w dzisiejszej Turcji, posiadał potężną armię, a jego sojusz z piratami z Krety i Cylicji zapewniał mu kontrolę nad Morzem Czarnym, Bosforem oraz wschodnim Morzem Śródziemnym. Za dezercję Spartakus został schwytany i skazany na życie gladiatora. W pewnym sensie miał szczęście. Mógł przecież skończyć przybity do krzyża jak inni dezerterzy, którzy stali się bandytami. Zamiast tego został gladiatorem ciężkiej wagi zwanym Murmillo, noszącym zbroję i broń ważącą około 20 kg. Walki nie musiał się uczyć, znał ją doskonale. Gdy tylko trafił do szkoły gladiatorów, zdobył sica, tradycyjną broń trackiego wojownika. Jej zakrzywione ostrze było śmiertelnie niebezpieczne, a Spartakus opanował do perfekcji sztukę jego użycia. Wcześniej wymieniona szkoła gladiatorów Gnejusza Corneliusza Lentulusa Batiatusa zlokalizowana była w Kapui, w regionie Kampanii na południu Italii. Miejsce to, jak większość tego typu instytucji, łączyło w sobie cechy koszar, twierdzy i więzienia. W murach tejże szkoły gladiatorzy tacy jak Spartakus doskonalili swoje brutalne umiejętności walki wręcz, które miały dostarczać rozrywki ich rzymskim panom. Ich występy odbywały się podczas igrzysk gladiatorów, gdzie o życiu lub śmierci decydował ruch kciuka zgromadzonego tłumu. Na litość raczej nie można było liczyć. Większość kciuków wskazywała w dół, na śmierć. Dyscyplina w szkołach gladiatorów była niezwykle surowa. Doświadczeni żołnierze, tacy jak Spartakus, z trudem znosili nieustanne ćwiczenia, treningi i rygorystyczne ograniczenia dietetyczne. Nawet najmniejsze przewinienia kończyły się surowymi karami, co budziło gniew wśród gladiatorów. Wiosną 73 roku przed naszą erą Spartakus i inni więźniowie w ośrodku Batiatusa opracowali plan ucieczki. Powodzenie zależało od zaskoczenia Batiatusa i jego uzbrojonych strażników. Plan wymagał masowego powstania, gdyż pojedynczy buntownik nie miał żadnych szans na ucieczkę. Plan został jednak zdradzony, co zmusiło Spartakusa do przedwczesnego działania. Gdy strażnicy ruszyli do akcji, Spartakus i jego towarzysze wpadli do kuchni w desperackiej próbie odzyskania wolności. Uzbrojeni w noże, tasaki i wszystko, co mogło posłużyć za broń, stoczyli krwawą walkę. Spartakusowi i 74 współwięźniom cudem udało się zbiec. Szczęśliwie natrafili na wóz z bronią zmierzający do innej szkoły gladiatorów. Teraz, lepiej uzbrojeni, musieli zdecydować o kolejnym ruchu. Wolność nie była ich jedynym celem. Uciekinierzy pragnęli także zemsty za doznane upokorzenia. Wśród zbiegów znajdowali się Trakowie, Celtowie i Germanie. Każda grupa wybrała własnego przywódcę. Spartakus stanął na czele Traków, Crixus przewodził Celtom, a Oenomaus Germanom. Zjednoczeni buntownicy ruszyli ku Wezuwiuszowi, oddalonemu o około 20 mil. Wulkan o wysokości 4000 stóp, uśpiony od stuleci, oferował doskonały punkt obserwacyjny i naturalną fortecę. Tam Spartakus i jego towarzysze założyli obóz, by zaplanować dalsze działania. Powstania niewolników nie były w Imperium Rzymskim niczym nowym. W 138 roku przed naszą erą zbuntowało się kilka tysięcy niewolników, lecz szybko stłumiono ich opór. Ocalałych ukrzyżowano. Jeszcze poważniejsze były wojny niewolnicze na Sycylii. W latach 135 i 104 przed naszą erą sycylijscy niewolnicy desperacko walczyli o wolność, ale ulegli zjednoczonym siłom rzymskim. Spartakus jednak wyróżniał się na tle poprzednich buntowników. Dzięki odwadze i charyzmie potrafił zjednoczyć różnorodne grupy w skuteczną siłę bojową, przynajmniej na pewien czas. Sprzyjały mu okoliczności. Liczba niewolników w Italii była ogromna i stale rosła.
Rzym stawał się władcą Morza Śródziemnego, a jego legiony najpotężniejszą siłą militarną świata. W I wieku przed naszą erą rzymskie terytoria obejmowały Afrykę Północną, Grecję, część Azji Mniejszej i Hiszpanii. Podboje przynosiły miastu nad Tybrem niezmierzone bogactwa, głęboko zmieniając jego społeczeństwo i politykę. Rzym stał się najbogatszym, najpotężniejszym i najbardziej skorumpowanym miastem świata. Italia została wręcz zalana niewolnikami. Było ich około 2 milionów wśród 6-milionowej populacji. Ich liczebność budziła tak wielki niepokój, że Senat odrzucił pomysł, by nosili charakterystyczne stroje, obawiając się, że świadomość własnej siły mogłaby skłonić ich do buntu. Ucieczka Spartakusa nastąpiła w idealnym momencie. Choć gladiatorzy zapewne wtedy o tym nie myśleli, Rzym prowadził jednocześnie dwie kosztowne wojny na przeciwległych krańcach Morza Śródziemnego. Doświadczone legiony weteranów walczyły daleko, a w Italii pozostały tylko oddziały drugiej i trzeciej kategorii. Zbiegli gladiatorzy otrzymali wyjątkową szansę na zemstę. Bezpieczni u zboczu Wezuwiusza mogli swobodnie plądrować okolice. Żyzna, wulkaniczna gleba sprzyjała uprawie winnic, jedzenia było pod dostatkiem, a bogate patrycjuszowskie majątki kusiły łatwym łupem. Spartakus szybko zyskiwał zwolenników, głównie zbiegłych niewolników, ale także niezadowolonych rolników. Wkrótce na Wezuwiuszu obozowało kilka tysięcy buntowników, tworząc zalążek armii. Rzymskie władze początkowo lekceważyły zagrożenie, uznając Spartakusa i jego ludzi za zwykłych bandytów. Grupa kapułańskich strażników, prawdopodobnie wynajętych przez Batiatusa, próbowała schwytać gladiatorów, lecz została łatwo pokonana, tracąc broń i zbroję na rzecz rebeliantów. Z bazy na Wezuwiuszu buntownicy terroryzowali okolicznych właścicieli ziemskich. Gdy wieści o ucieczkach i grabieżach dotarły do Rzymu, Senat wysłał pretora Gajusza Klaudiusza Glabera, by opanował sytuację. Spośród 8 ambitnych pretorów żaden nie uważał polowania na niewolników za zaszczytne zadanie. Glaber rozpoczął zbieranie wojska. Senat uznał bunt za tumultus, czyli sytuację nadzwyczajną, poważną, lecz nie dorównującą randze wojny. Z powodu braku regularnych żołnierzy Glaber musiał rekrutować ludzi podczas marszu na południe. Okoliczni weterani gardzili łapaniem niewolników i niewielu zgłosiło się na ochotnika. Ostatecznie zebrał około 3000 niedoświadczonych rekrutów. W istocie milicję, nie armię. Byli oni dobrze wyposażeni, lecz ich siła była pozorna. U podnóża wulkanu Glaber przeanalizował sytuację.
Na szczyt prowadziła tylko jedna wąska, kręta ścieżka. Choć nie dorównywał Hannibalowi, rozumiał przewagę przeciwnika zajmującego wyższe pozycje. Postanowił więc zablokować i zagłodzić buntowników. Rzymianie rozbili obóz u stóp góry i obsadzili drogę strażą, pozornie więziąc Spartakusa i jego ludzi. Nie godząc się na rolę więźnia, Spartakus przejął inicjatywę. Jego ludzie sporządzili liny z dzikiej winorośli porastającej zbocza. Podczas ogólnego rekonesansu odkrył, że jedna strona Wezuwiusza pozostała bez straży. Rzymianie uznali ją za zbyt stromą i niestabilną. Wykorzystując liny jako poręcze, buntownicy bezpiecznie zeszli zboczem. Spartakus poprowadził nocny atak na rzymski obóz. Zaskoczeni we śnie żołnierze nie mieli żadnych szans w starciu z doświadczonymi gladiatorami. Większość Rzymian uciekła w panice, pozostawiając zwycięskim rebeliantom bogaty łup w postaci broni, zbroi i zapasów. Wieść o klęsce Glabera dotarła do Senatu, wywołując mieszaninę irytacji i niepokoju. Wysłano kolejnego pretora, Publiusza Variniusa, wspieranego przez Luciusa Cossiniusa, by rozprawił się z buntownikami. Ponownie jednak zmobilizowano niedoświadczonych żołnierzy, co przyniosło przewidywalne skutki. Cossinius poległ w bitwie pod termami w Herkulanum, a oddziały Variniusa również poniosły klęskę w okolicach Wezuwiusza. Varinius pozostał przy życiu, lecz sytuacja wyraźnie go przerosła. Sukcesy buntowników doprowadziły jednak do rozłamu w ich szeregach. Spartakus zamierzał maszerować na północ i opuścić Italię na zawsze. Większość Galii i część Tracji pozostawały wolne, a mimo że przejście przez Alpy nie byłoby łatwe, wydawało się jednak wykonalne. Pozostanie w Italii oznaczałoby pewną śmierć, gdy tylko powrócą doświadczone legiony weteranów. Celtycki przywódca Crixus miał jednak odmienne zdanie. Zbyt pewny siebie nalegał na atak na Variniusa. Uważał ucieczkę na północ za tchórzostwo. On i wielu niewolników wolało nadal napadać na rzymskie posiadłości, kusząc się bogactwami na wyciągnięcie ręki. Błysk złota przysłaniał im realne zagrożenie. Ostatecznie zawarto kompromis. Gladiatorzy mieli tymczasowo pozostać w Italii i stawić czoła Variniusowi. Spartakus jednak przestrzegł, że ich armia buntowników nie jest jeszcze gotowa do konfrontacji z pretorem. Poprowadził więc swoich ludzi na południe, na rozległe pastwiska, gdzie mogli zwerbować i wyszkolić więcej rekrutów. Choć oddalali się od Alp i bezpieczeństwa, w tym pozornym szaleństwie krył się plan. Na pastwiskach pracowali niewolniczy pasterze, ludzie twardzi i samodzielni. Przywykli do walk z dziką zwierzyną i bandytami. Z właściwym uzbrojeniem i szkoleniem mogli stać się trzonem sił powstańczych. W czasie marszu na południe do Spartakusa przyłączały się tysiące nowych zwolenników. Gdy tylko nadeszła odpowiednia chwila, zaatakowali Variniusa w Lukanii. Rzymianie ponieśli druzgocącą klęskę, a sam Varinius ledwo uszedł z życiem. Co gorsza, buntownicy zdobyli Fasces, Wiązki rózg i toporów, symbole władzy rzymskiego magistratu, a tym samym autorytetu Rzymu. Po tym zwycięstwie armia Spartakusa powiększyła się o kolejne tysiące zbiegłych niewolników. Niektórzy wciąż nosili kajdany. Siły buntowników liczyły teraz 40 tysięcy wojowników oraz znaczną liczbę kobiet i dzieci towarzyszących obozowi. Zimę pomiędzy 73 a 72 rokiem przed naszą erą Spartakus poświęcił na produkcję broni i szkolenie wojska. Po pokonaniu Rzymian, przynajmniej tymczasowym, znów zwrócił wzrok ku północy. Planował przekroczyć Apeniny i podążyć wzdłuż wybrzeża Adriatyku ku Alpom. Tak samo jak poprzednio, ostatecznym celem powstańców była ucieczka z Italii i powrót do dawnych domów. Rzymianie wreszcie pojęli powagę sytuacji i wysłali konsulów Lucjusza Gelliusza Publicolę oraz Gnejusza Corneliusza Lentulusa Clodianusa. Buntownicy popełnili jednak błąd, rozdzielając siły. Crixus odłączył się od Spartakusa z około 10 tysiącami ludzi, a być może było ich nawet więcej. Gelliusz dopadł go pod górą Garganus i rozgromił jego oddział. 2/3 powstańców, włącznie z Crixusem, poległo w tej katastrofalnej bitwie. Spartakus tymczasem ruszył na północ, wyzwalając niewolników w miastach Consentia i Metapontum, jednocześnie wzmacniając swoją armię. Każdy wyzwolony niewolnik, który chciał do niej dołączyć, otrzymywał broń i podstawowe przeszkolenie podczas marszu. W kilku kolejnych starciach z rzymskimi konsulami Spartakus zadał sromotne klęski zarówno Geliuszowi, jak i Lentulusowi. Konsulowie musieli się wycofać, jednak Spartakus nie zamierzał zapomnieć o swoim poległym towarzyszu Kryksosie. Aby uczcić jego pamięć, zmusił 300 rzymskich jeńców do walki na śmierć i życie przy symbolicznym stosie pogrzebowym. Ironia tej sytuacji była oczywista nawet dla najbardziej niepiśmiennych niewolników. Oto Rzymianie stali się gladiatorami, a niewolnicy ich widzami. Po zakończeniu igrzysk nadszedł czas, by kontynuować marsz na północ. Spartakus jeszcze raz starł się z konsulami, lecz łatwo ich pokonał i ruszył dalej. Na jego drodze pozostała już tylko jedna przeszkoda. Prokonsul Gaius Cassius Longinus, namiestnik Galii Przedalpejskiej, który wraz ze swoim garnizonem stacjonował w Mutinie. Galia Przedalpejska, położona w Dolinie Padu, była najbardziej na północ wysuniętą prowincją Italii. Kasjusz, ojciec przyszłego zabójcy Juliusza Cezara, dysponował dwoma legionami liczącymi około 10 tysięcy żołnierzy. Mimo to nie zdołał powstrzymać Spartakusa. Armia powstańców zadała Kasjuszowi miażdżącą klęskę, a sam prokonsul ledwie uszedł z życiem. Droga przez Alpy stanęła otworem, zapraszając do upragnionej wolności. Spartakus nalegał, by jego ludzie w końcu opuścili Italię, ale większość z nich odmówiła.
Wielkie marzenia o plądrowaniu Italii wciąż rozpalały ich wyobraźnię. Niektórzy snuli nawet fantazję o zdobyciu Rzymu. Część powstańców mogła przedostać się przez góry i wrócić do swoich ojczyzn, jednak większość ruszyła z powrotem na południe. Teoretycznie droga do Rzymu była otwarta, ale Spartakus nie podjął tej próby. Rzym, choć mniejszy niż w czasach cesarstwa, był już znacznym miastem otoczonym murami o długości 7 mil, obejmującymi obszar 1000 akrów. Niektóre fragmenty murów miały aż 13 stóp wysokości. To właśnie te mury powstrzymały Hannibala, jednego z największych dowódców wojskowych w historii. Czy Spartakus, nie znający sztuki oblężniczej i nie posiadający wykwalifikowanych inżynierów, mógłby dokonać tego, czego Hannibal nie zdołał? Prawdopodobnie Spartakus nigdy nie rozważał poważnie ataku na Rzym, choć być może mówił o tym swoim ludziom, aby utrzymać ich morale. Zamiast tego skierował armię na południe, ku żyznym i urodzajnym ziemiom południowych Włoch. Jesienią 72 roku przed naszą erą Spartakus i jego armia nadal byli nieuchwytni, a z punktu widzenia Rzymian sytuacja wydawała się beznadziejna. Senat, potrzebując nowego dowódcy, który nie nosił piętna wcześniejszych porażek, zwrócił się do Marka Licyniusza Krassusa. Był on jednym z najbogatszych ludzi w Rzymie, z majątkiem szacowanym na 170 milionów sestercji. Jeden sesterc to na dzisiejsze około 2 euro. Dzięki swojemu bogactwu Krassus bez trudu powołał 6 nowych legionów. Jego wcześniejsze doświadczenie wojskowe zdobyte pod dowództwem byłego rzymskiego dyktatora Sulli zapewniło mu dobrą reputację, a weterani chętnie odpowiedzieli na jego wezwanie. Wraz z nowymi legionami oraz resztkami sił konsularnych, które niedawno poniosły klęskę, armia Krassusa liczyła około 45 tysięcy żołnierzy. Spartakus, będący w szczytowym momencie swojej potęgi, miał pod swoim dowództwem od 60 do 70 tysięcy ludzi. Chociaż większość Rzymian gardziła niewolnikami, nawet po ich zwycięstwach, Krassus nie zamierzał ich lekceważyć. Resztki legionów konsularnych zostały rozlokowane w rejonie Ankony, a Krassus nakazał swojemu podwładnemu, Mummiusowi, śledzić Spartakusa, unikając jednak bitwy. Mummius, spragniony chwały, zlekceważył rozkazy i zaatakował Spartakusa. Bitwa, która miała miejsce w Picenum na wybrzeżu Adriatyku, zakończyła się katastrofą. Rzymianie zostali rozgromieni, a niektórzy w panice porzucili broń i uciekli. Była to największa hańba w starożytnym świecie. Krassus, chcąc szybko przywrócić dyscyplinę, zastosował starożytną, surową karę – decymację. Spośród 500 żołnierzy, którzy uciekli z pola bitwy, podzielił ich na grupy po 10 osób. Z każdej grupy wybrał losową jedną osobę, która była zabijana przez swoich towarzyszy. Ta brutalna metoda skutecznie przywróciła porządek. Żołnierze zaczęli bardziej obawiać się Krassusa niż Spartakusa. Zimą pomiędzy rokiem 72 a 71 przed naszą erą armia Spartakusa dotarła do Bruttium, na czubek buta Italii, i zdobyła miasto Turi. Spartakus planował przeprawę na Sycylię, być może zamierzając założyć tam królestwo wyzwolonych niewolników.
Sycylia miała długą historię buntów niewolniczych, a tysiące zniewolonych mieszkańców z pewnością przyłączyłoby się do niego. Inna teoria mówi o porozumieniu z piratami cylicyjskimi, którzy mogli pomóc Spartakusowi w przeprawie na Sycylię lub nawet w transporcie jego ludzi do ich ojczyzn. Jeśli Spartakus przejąłby kontrolę nad Sycylią, wyspa mogłaby stać się jego bazą operacyjną. Jednak coś poszło nie tak, piraci nie dotarli na miejsce. Możliwe, że Krasus ich przekupił albo sam zdradził Spartakusa. Bez ich pomocy powstańcy zostali uwięzieni, gdy Krasus zbudował mur przecinający Brutium od Morza Tyreńskiego po Morze Jońskie na długość około 35 mil. Umocnienia były solidne, składały się z kamiennego muru o wysokości co najmniej 25 stóp, drewnianej palisady i fosy naszpikowanej drewnianymi palami. Pierwsza próba przebicia się przez te fortyfikacje zakończyła się klęską. Sytuacja powstańców, dotąd triumfujących, zaczęła wyglądać naprawdę ponuro. Morale w armii rebeliantów zaczęło drastycznie spadać. Region na czubku włoskiego buta był zimny, nieprzyjazny i ubogi w zapasy żywności. Głód, chłód i wyczerpanie dawały się we znaki, a złość i zniechęcenie rosły z każdym dniem. Spartakus, chcąc przełamać ten nastrój, postanowił przypomnieć swoim ludziom, co ich czeka w przypadku porażki. Według starożytnych kronikarzy kazał ukrzyżować rzymskiego jeńca w strefie niczyjej pomiędzy obozami obu armii. Był to jasny przekaz. Jeśli zostaną pokonani, taki sam los spotka ich wszystkich. Dla ludzi współczesnych ukrzyżowanie kojarzy się z religią. Jednak w pierwszym wieku przed naszą erą nie miało ono takiego znaczenia. Była to najbardziej bolesna i upokarzająca śmierć, jaką można było sobie wyobrazić w starożytnym świecie. Rebelianci wiedzieli, że w razie schwytania czeka ich właśnie taki los. Śmierć na krzyżu w okrutnych męczarniach. Widok ukrzyżowanego Rzymianina przypomniał im, o co walczą i jaka jest stawka w tej wojnie. Spartakus nie zamierzał jednak czekać na ten los bezczynnie. Przygotował śmiały plan ucieczki z pułapki zastawionej przez Krasusa. Czekał tylko na odpowiednie warunki pogodowe. W lutym, podczas gwałtownej śnieżycy, nakazał atak na rzymskie fortyfikacje. Obronne rowy wypełniono ziemią, drewnem, gałęziami, a nawet zamarzniętymi ciałami jeńców. W ten sposób większa część jego armii zdołała wyrwać się z oblężenia. Mimo tego sukcesu sytuacja rebeliantów była coraz trudniejsza. Ich armia była słabo zdyscyplinowana, a oddani Spartakusowi wojownicy coraz częściej tracili cierpliwość. Jego nieudana próba zajęcia Sycylii i wcześniejsze trudności podkopały wiarę w jego przywództwo. Ucieczka ze śmiertelnej pułapki Krasusa była imponującym osiągnięciem, ale nie wystarczyła, by na nowo zjednoczyć wyczerpanych i podzielonych powstańców. Kiedy wydawało się, że walka może wciąż trwać, nieuchronny koniec rewolty był już na horyzoncie. Duża grupa rebeliantów pod wodzą Castusa i Gannikusa odłączyła się od Spartakusa. Krassus wytropił tę grupę i rozgromił ją w bitwie nad jeziorem Lukania. Większość powstańców wybrała śmierć zamiast poddania się. Około 12 tysięcy rebeliantów, w tym ich przywódcy, zginęło w walce. Spartakus i jego pozostałe siły, liczące około 35 tysięcy ludzi, wciąż pozostawali na wolności, lecz był to początek końca. Choć przebiegły Trak zdołał jeszcze pokonać dwóch podwładnych Krassusa, ostateczny rezultat był już przesądzony. W ostatnich tygodniach Spartakus przemieszczał się niczym osaczone zwierzę, nie jak niezależny dowódca. Główna armia rebeliantów została ostatecznie otoczona przez dwie rzymskie armie w Apulii w kwietniu 71 roku przed naszą erą. Jedną dowodził Krassus, drugą Lucjusz Lucullus. Spartakus, świadomy znikomych szans na zwycięstwo, był zdeterminowany walczyć do końca. W geście buntu zabił swojego konia przed bitwą. Chciał walczyć pieszo, ramię w ramię ze swoimi ludźmi. Jeśli zwyciężą, zdobędą nowe wierzchowce. Jeśli przegrają, nie będzie to miało żadnego znaczenia. W czasie bitwy Spartakus próbował przedrzeć się do Krassusa, by osobiście się z nim rozprawić. Świadkowie widzieli, jak własnoręcznie pokonał dwóch rzymskich centurionów, torując sobie drogę przez pole walki. Wymachując zakrwawioną bronią, zdołał zbliżyć się na tyle, by dostrzec rannego Krassusa, zanim sam padł na kolana. Zlany potem i krwią, własną oraz wrogów, walczył nawet leżąc, aż został ostatecznie pokonany. Jego ciało było tak zmasakrowane, że nigdy go nie odnaleziono ani nie zidentyfikowano. Armia niewolników podzieliła los swojego przywódcy. Po 2 latach powstanie dobiegło końca. Triumfujący Krassus wymierzył okrutną karę tysiącom pojmanych rebeliantów. Wszystkich 6000 osób ukrzyżowano wzdłuż Via Appia od Kapui do Rzymu. Las krzyży z ciałami powstańców stał się przerażającym symbolem rzymskiej zemsty. Śmierć była powolna i bolesna, a rozkładające się ciała pozostawiono na miejscu. Groza i fetor utrzymywały się przez kolejne miesiące. Spartakus poległ, lecz jego historia przetrwała. Z biegiem czasu jego legenda rosła, przekształcając się w opowieści, które przetrwały wieki. Niewątpliwie pragnął wolności dla siebie i swoich towarzyszy, lecz prawdopodobnie nie dążył do obalenia porządku społecznego, który w starożytności uznawano za naturalny. Niezależnie jednak od jego prawdziwych motywów, Spartakus pozostaje postacią wyjątkową, człowiekiem, którego odwaga i charyzma wstrząsnęły fundamentami Imperium Rzymskiego. Jeśli ten materiał przypadł Ci do gustu, koniecznie sprawdź poprzedni film, w którym opowiadam, jak funkcjonowały rzymskie łaźnie. Dziękuję bardzo za oglądanie i życzę Ci miłego dnia. Do zobaczenia.